Coś. Wstałem dzisiaj wczesnym rankiem, wlałem kawę w filiżankę i wyjrzałem za firankę. Chcę napisać, chcę napisać rymowankę. Żaden sonet ni poemat będzie na wiosenny temat. Za oknami pada deszcz, mnie po plecach, mnie po plecach przeszedł dreszcz. Deszczu łzy po szybach płyną, stoi chłopak z swą dziewczyną, przytuleni, zakochani. Deszcz wciąż pada, deszcz wciąż pada, co to dla nich? Nie zważając na pogodę, serca w nich gorące, młode, miłość żarem w nich buzuje, woda szybko, woda szybko odparuje. Nieopodal, tuż na krzaku, siedzi sobie para ptaków i świergocą tak radośnie. Chyba mówią, chyba mówią coś o wiośnie. Deszczu łzy po szybach płyną, stoi chłopak z swą dziewczyną, przytuleni, zakochani. Deszcz wciąż pada, deszcz wciąż pada, co to dla nich? Dzióbek w dzióbek, piórko w piórko, dziwi całe się podwórko. Dźwięczą trele o miłości. Przyszła wiosna, przyszła wiosna, czas radości. Co myślicie, że to bajka? Z tego pewnie będą jajka. Z nieba ciągle siąpi deszcz, z krzaków się, z krzaków się wynurzył jeż. Deszczu łzy po szybach płyną, stoi chłopak z swą dziewczyną, przytuleni, zakochani. Deszcz wciąż pada, deszcz wciąż pada, co to dla nich? Lecz nie sam jest z nim partnerka, jeż zalotnie ku niej zerka. Chyba powiew wiosny czują, jak te jeże, jak te jeże kopulują. Ciągle dręczy mnie pytanie, szukam odpowiedzi na nie. Spytać jeża nie wypada, bo to jest, bo to jest intymna sprawa.
Deszczu łzy po szybach płyną, stoi chłopak z swą dziewczyną, przytuleni, zakochani. Deszcz wciąż pada, deszcz wciąż pada, co to dla nich? Wiosna wszystkich nas zachwyca, z ziemi wyszła też dżdżownica, za nią druga się wynurza. Patrzą obok, patrzą obok, jest kałuża. Obie pełzną szybko w błoto, aby oddać się pieszczotom. Tak się w tym zapamiętały, że się całkiem, że się całkiem zasupłały. Deszczu łzy po szybach płyną, stoi chłopak swą dziewczyną, przytuleni, zakochani. Deszcz wciąż pada, deszcz wciąż pada, co to dla nich? Wiosna budzi żądzę chucie, w sercu rodzi się uczucie. Kwitną kwiatki, chwasty, drzewa, nawet ptak, nawet ptak radośnie śpiewa. To, co żyje na tej ziemi, pora wiosna w miłość zmieni. Od człowieka do dżownicy, czy to w spodniach, czy to w spodniach, czy w spódnicy. Każdy swojej pary szuka, bo natury nie oszukasz. Poddaj się czarowi wiośnie, przeżyj porę, przeżyj porę tę radośnie. Każdy swojej pary szuka, bo natury nie oszukasz. Poddaj się czarowi wiośnie, przeżyj porę, przeżyj porę tę radośnie.
Super. Słuchajcie, mam pomysł. Zmieniamy wszystko od początku.